Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Wszystkie błędy PiSu a propos obronności. PiS to jest formacja, która przez osiem lat chwaliła się tym, jak wzmacnia polską obronność i dlatego myślę, że mamy prawo surowo oceniać to, czego dokonali. Dla uczciwości trzeba zaznaczyć, że nie, nie, nie rządzili w przyjaznym środowisku. Nasz aktualny hegemon, pomimo rzekomej przyjazności, był w stosunku do nich wrogi co najmniej za prezydentury Bidena, a tak naprawdę i, i wcześniej, to raz. Dwa, wrogie struktury Unii Europejskiej de facto im, próby przewrotu takie jak Ciamajdan, o którym dzisiaj już pewnie wielu nie pamięta, konflikt konstytucyjny, który narzucił im, narzucił im przeciwnik, czyli Platforma Obywatelska. Nie żeby PiS nie łamał konstytucji, tutaj oczywiście wszystkie ręce na pokład były z obu stron konfliktu. Tak samo, dlatego warto znać historię, jak konflikt pomiędzy Lubomirskim a Janem Kazimierzem w imię obrony prawa. Jan Kazi- Lubomirski też zaczął łamać prawo i, i skończyło się to brzydko dla ojczyzny. Drugi taki konflikt, dzisiaj byśmy nazwali to kryzysem konstytucyjnym, to jest Michał Korybut-Wiśniowiecki kontra Hetman Wielki Sobieski, potem król Sobieski kontra Jabłonowski i, i, i Litwini, co doprowadziło potem do wojny domowej na Litwie. Także tak, warto się uczyć historii. A wracając do naszych baranów, jak mówi stare francus- francuskie przysłowie, czyli do naszych pisiorów, nie jest to lista od najważniejszych błędów do najmniejszych. Warto każdy z nich rozważyć i, i rozważyć pomimo tego, że mieli trudności, tak, w rządzeniu, pomimo różnych rzeczy, z którymi mieli trudności, niektóre z nich mogli rozwiązać bezproblemowo, bo nie musieli robić tego na poziomie ustawowym, mogli na poziomie rozporządzeń, a i tak, czy zarządzeń, jedno z ostatnich zarządzeń bardzo szkodliwych pana ministra Błaszczaka w stosunku do relacji z, szefa, z szefem sztabu generalnego i pomiędzy szefem sztabu generalnego a ministrem, pomiędzy sztabem generalnym i ministrem i pomiędzy sztabem generalnym a szefem sztabu generalnego, de facto ubezwłasnowolnienie najważniejszego żołnierza Rzeczpospolitej z pobudek personalnych, konfliktu personalnego z generałem Andrzejczakiem. A więc tak, po pierwsze, SKiD, system kierowania i dowodzenia państwem i wojskiem. To jest rzecz, o której grzmieli Macierewicz, grzmiał już pod koniec kadencji w czternastym roku, jak jeszcze P O rządziło po raz pierwszy. I osiem lat nie starczyło, żeby zrobić system kierowania i dowodzenia wojskami, który było widać, że jest wadliwy, jest przygotowany, jest misyjny, jest, jest bałagan. Przez osiem lat tego nie zmieniono i właściwie na tym bym mógł <laughs> skończyć materiał, tak? Bo jeżeli mamy bałagan w systemie kierowania i dowodzenia, a mamy, jeżeli mamy krzyżujące się kompetencje, a mamy i przez osiem lat tego nie zaadresowano, no to mamy problem być może nokautujący wojsko. Druga rzecz, jak ktoś pamięta pierwszą kadencję rządów PiSu z tych ośmiu lat, czyli dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dziewiętnasty, w kółko była mowa o ustawie o mobilizacji gospodarki, która wynikała z tego, że jak patrzymy na obronność polską, to bardzo duża część naszych możliwości jest in spe, jakby powiedzieli Rzymianie, czyli w możności, jakby powiedzieli filozofowie, tłumacząc in spe na polski, czyli teoretycznie mamy mieć, ale nie sprawdziliśmy i nie mamy jak nawet sprawdzić i właściwie chyba to wszystko nie działa. Stąd też były długie bardzo prace nad ustawą o mobilizacji gospodarki, no bo nie mamy zdolności w, w tym syndyku upadłościowym przemysłu zbrojeniowego. To jest też sposób, w jaki można ocenić trzecią R P, tak? Całe nasze zdolności przemysłu zbrojeniowego to jest syndyk masy upadłościowej, resztówka po tym, co zostawili nam poprzednicy w, z P R L-u, systemu niewydolnego, który jednak był w stanie stworzyć całkiem niezły przemysł zbrojeniowy w średniej krajowej, światowej bez problemu. I, i trzecia R P, zaczynając od Wałęsy, który anulował kontrakt na trzysta czołgów i kończąc na tym, jak W Z-ek nie mogliśmy dać, czyli wozów zabezpieczenia technicznego do Indii zgodnie z kontraktem, bo zmarn-, zniszczyliśmy sobie jedyną fabrykę silników czołgowych. Teraz tam chyba dzieci z wózkami, z matkami chodzą, bo to jest już na tym terenie deweloperzy pobudowali, pobudowali osiedle mieszkaniowe, tak jak osiedle mieszkaniowe jest na terenie dawnej brygady artylerii po drugiej stronie mostu w Toruniu. Dzisiaj tamtędy jechałem i sobie myślałem o tym, że jeszcze kilka lat temu już za działalności fundacji można było tam widzieć dziesiątki goździków zmagazynowanych. Teraz tam są nowe blokowiska bardzo, z bardzo ładnymi trawnikami. To wszystko się działo już za czasów PiSu. Niestety również, oczywiście to była kontynuacja ich poprzedników, ale jeżeli w czternastym roku rozpoczęła się wojna, kryzys na Ukrainie zaczął się w trzynastym roku, w czternastym, piętnastym roku tam no już setki wozów pancernych były niszczone, w związku z czym to już nie była mała wojna, może mała w porównaniu do tej pełnoskalowej dzisiaj, ale właśnie pod tym wpływem myślano o ustawie o mobilizacji gospodarki, myślano o, o skidzie i te rzeczy w ogóle nie zostały zrobione. Następna rzecz. Wielki, wielki wyrzut sumienia powinien to być dla wszystkich pisiorów. Pobór. Mogli zlikwidować ten bałagan, czyli to, że mamy armię rozwijaną mobilizacyjnie na czas wojny w oparciu o rezerwy, których nie szkolimy. Rezerwy się starzeją. W dwa tysiące piętnastym roku były o osiem lat młodsze niż w momencie, kiedy oddawali władzę. I przez te osiem lat mieli ustawę, zgodnie z którą mogli Rozporządzeniem przywrócić pobór. Wtedy jeszcze, nie wiem, pralnia na przykład w Toruniu funkcjonowała, miejsc koszarowych w Toruniu było dużo więcej niż teraz. I tak no, akurat znowu jechałem południową stroną Torunia dzisiaj. No ale to nie tylko w Toruniu tak było, to tak było w całym kraju. Pobór mógł być odwoła-, od, odzawieszony, tak, bo jest zawieszony. To można było przywrócić rozporządzeniem bez awantur na poziomie parlamentarnym. Nie zrobili tego, w związku z czym teraz mamy starzejące się rezerwy, rezerwy, które są niedoszkolone. To też ma związek z poligonami, które są zajęte przez sojuszników, czy to amerykańskich, czy ukraińskich. Polscy, polskie jednostki mają problem z tym, żeby mieć mniej miejsce, gdzie, gdzie się szkolić, ale to tak na marginesie. Następny błąd PiSu po skidzie, po logistyce, po poborze. W O T. W O T, wielka akcja wzmacniania obronności Polski, zawsze blisko, zawsze gotowi. No teraz już się dowiedzieliśmy za nowych rządów, ale przy tych samych oficerach, którzy zostali wypromowani przez PiS, że pobite gary doktrynę W O T-u zmieniamy, w związku z czym certyfikacja będzie znowu <laughs> właśnie w oparciu o stare plany, czy w oparciu o nowe plany. Doktryna, która niedokończona jeszcze doktryna, bo nie cała została zrobiona przez osiem lat. Pomimo stworzenia Biura do Spraw Obrony Terytorialnej w ministerstwie, pomimo stworzenia dowództwa W O T, pomimo stworzenia centrów szkoleniowych, pomimo stworzenia Centrum Doktryn w Bydgoszczy. Przez osiem lat te wszystkie instytucje nie były w stanie stworzyć czegoś, co powinno zrobić trzech oficerów w ciągu miesiąca, to znaczy dobrej doktryny Wojsk Obrony Terytorialnej, które znowu nie musiały być osobnym rodzajem sił zbrojnych, do dzisiaj są, do dzisiaj są wyłączone spod rządzenia, spod władzy, spod rozkazodawstwa szefa sztabu generalnego jako jedyny rodzaj sił zbrojnych. Jest to absurdalne i utrzymane do dzisiaj. Dalej, jak ktoś myśli, że nie było W O T-u w dwa tysiące piętnastym roku, to znaczy, że niewiele wie o wojsku. Tych batalionów, kompanii ochrony, obrony terytorialnej i innych o, o różnych nazwach było naprawdę mnóstwo. To jest jedna z nielicznych rzeczy, której Wojsku Polskiemu nie liczy, nie brakowało w dwa tysiące piętnastym roku, to znaczy właśnie zworkowanych batalionów lekkiej piechoty. I właśnie tylko zworkowanych. Trzeba było odkurzyć te worki, odświeżyć, sprawdzić stany, może zwiększyć stopień obsady w podoficerach i oficerach tych batalionów, zwiększyć stopień ćwiczeń i już to było do zrobienia w, w rok. Postanowiono stworzyć Wojska Obrony Terytorialnej, których nie ukończono przez osiem lat, które nie dały rady dać nam tylu ochotników, ilu nam obiecywano, i ci, którzy się wypromowali na tym, czyli generał Kukuła, generał Klisz, teraz już mówią pobite gary, teraz już będzie inna doktryna Wojsk Obrony Terytorialnej, w związku z czym przede wszystkim co zrobili? Zniszczyli miernik, na, na podstawie którego można by sprawdzić ich pracę, bo jeżeli doktryna jest zmieniana w trakcie procesu szkolenia, to znaczy, że e, gonimy króliczka i nigdy go nie dogonimy i nie ma jak e, ocenić pracy oficerów, ocenić pracy sztabów, o, ocenić pracy koncepcyjnej nad doktryną. W O T powstał jako jedna wielka bzdura, e, mówię to z przykrością, bo samo tworzenie e, szybko mobilizowanej piechoty lekkiej nie jest błędem w sztuce wojennej. To jest jeden z elementarzy, to jest rzecz, która się, którą się najszybciej szkoli, najszybciej wy, wystawia, którą można od podstaw zbudować najszybciej, w związku z czym jeżeli mieliśmy kłopoty z ilością wojska na czas wojny, to tak, to była dosyć dobra metoda, ale zrobiliśmy niechcący zapożyczenie z historii czy z, z doktryny wojsk brytyjskich, to znaczy ci, którzy się interesują, wiedzą, że różnica między Brytyjczykami a całą resztą świata przez trzysta lat była taka, że wszędzie w innych miejscach pułki były jednostkami wojskowymi, a w armii brytyjskiej pułk jest jednostką administracyjną, która wystawia bataliony na czas wojny. Czasami nawet dwanaście podczas jednej wojny potrafi wystawić batalionów, czyli właściwie dywizję. Oczywiście nie mówię tutaj o, o oddziałach zaopatrzenia, wsparcia i tak dalej, no ale dwanaście batalionów wystawianych właśnie przez jeden, jedną instytucję administracyjną, pułk jakiejś tam, no, o jakiejś tam historii, to, to się działo często, zwłaszcza podczas drugiej wojny światowej czy pierwszej. I W O T to jest jedna taka, jeden wielki pułk administracyjny. Znaczy mamy stworzone dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej, które nie ma ni- niczym dowodzić w sensie wojskowym. To jest tylko administracja, pod którą podlegają brygady terytorialne, które też nie są wielkimi jednostkami, mówiąc e, pośrednio polsku, mówiąc sanacją, bo to nie jest po staropolsku, ale pośrednio polsku, wielkie jednostki, czyli dywizje i brygady. E, to nie jest wielka jednostka, e, to jest instytucja administracyjna, która zarządza batalionami, która też nie jest pododdziałem czy oddziałem bojowym. Jest to kolejna jednostka administracyjna, która ma zarządzać i zapewniać logistykę pierwszemu pododdziałowi Wojsk Obrony Terytorialnej rzeczywiście bojowemu, to znaczy kompania. Czyli mamy wojska, dowództwo wojsk, brygady, bataliony, trzy stopnie administracyjne. To nie tylko jest naśladowanie Brytyjczyków w tym, żeby tworzyć jednostki, które nie są jednostkami, tylko administracją, ale jest to do sześcianu, bo mamy trzy takie poziomy zamiast jednego. Tutaj widać może ten rys, który nam pozostał jeszcze z cywilizacji bizantyjskiej, z bolszewików, czy z naszych własnych, mówiąc pejoratywnie, chociaż no moja rodzina, mo, moi rodzice się z tego wywodzą, w sensie jakimś ideowym, tak, to jest część ich życia, solidaruchy czy ludzie ze steropianu, którzy może byli przeciwko komunizmowi, ale w swojej większości, bo nie wszyscy, byli jednak za socjalizmem z ludzką twarzą i oni stworzyli trzecią R P i tego efekty widać również w wojskowości w tych trzech poziomach absurdalnych administracji. Kolejny pomysł W O T u i barbaryzowanie języka polskiego w zakresie wojskowym to jest stworzenie kompanii wsparcia dla nich, o którym mówiono w tym miesiącu już, czyli już zarządów P O, K O czy K O, czyli nokaut państwa polskiego, tak, to, to chyba jest to, co, co chcieli swoją nazwą osiągnąć i nam przekazać, to tak na marginesie. Ale właśnie kompanie wsparcia, które mają mieć haubice ciągnione, e, haubice ciągnione to jest rzecz, która oczywiście się przydaje. E, żadne mocarstwo nie rezygnowało z haubic ciągnionych. Znowu na marginesie przypis. E, Polska zrezygnowała z artylerii ciągnionej dwadzieścia lat temu nie dlatego, że byliśmy genialni i wpadliśmy na pomysł, na który nie wpadło żadne mocarstwo, tylko z tej prostej przyczyny, że cała nasza artyleria ciągniona to są lata czterdzieste i trzydzieste w sensie technologicznym, no bo produkcji no to dwadzieścia lat później to są haubice sto dwadzieścia dwa milimetry, haubice sto pięćdziesiąt dwa milimetry, czyli radziecka myśl techniczna z lat trzydziestych i początku czterdziestych. Od biedy to się kulało do lat osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych już zasięgi dużo za małe, waga dużo za duża, w związku z czym trzeba było albo zainwestować w artylerię ciągnioną, albo po prostu odsunąć ją pod jakimś świetnym pozorem, a co nie jest świetnym pozorem, jak właśnie unowocześnianie i wycofywanie czegoś, co się nie przyda. Stąd właśnie wtedy te brygady artylerii, dywizjony artylerii ciągnionej i pułki, zostało, to wszystko zostało usunięte, a teraz mamy przywrócić je w ramach kompanii zamiast dywizjonów, ale bez zapowiedzi reaktywowania, czy to reaktywowanie to nie jest, ale stworzenia z tych jednostek administracyjnych, czyli brygad i batalionów, w końcu dowództw bojowych. Wtedy rzeczywiście dywizjony artylerii w liczbie pewnie dwóch, jeden ciągniony, jeden albo moździerzy dywizjon sto dwadzieścia, może dziewięćdziesiąt osiem z biedy, albo artylerii rakietowej, jeśli by się dało, bo to koszt efekt, tak, oczywiście lepiej by było być, by mieć tam kraby i, i, i langusty, czy, czy, czy jakieś tam inną artylerię rakietową, ale o zasięgu właśnie w takim odpowiednim dla brygad, a nie od razu ktoś mi tam wystrzeli w komentarzach z homarami. To nie ten poziom. Tak, w brygadach ogólnowojskowych tak, w brygadach obrony terytorialnej to jest po prostu za drogie. W związku z czym powinny być dwa, dwa dywizjony artylerii ciągnionej, czy dywizjon haubic lekkich i dywizjon moździerzy, albo dywizjon jakiś rakietowy, ale na podwoziach ciężarówkowych, tak, nieopan- nieopancerzonych.
I wtedy byśmy mieli rzeczywiście te brygady obrony terytorialnej, które warto było zrobić w dwa tysiące piętnastym roku, szesnastym, ale postanowiono wejść w administracyjny absurd. Artyleria ciągniono, to, to jest kontynuacja błędów poprzedników, w związku z czym tutaj nie będę tego rozwijał, myślę, że nie warto. Czołgi, systemy przeciwpancerne, systemy, amunicja i oporządzenie, czyli logistyka. To jest troszeczkę dalszy ciąg tego, co próbowano robić, ale porzucono w ramach prac nad ustawą mobilizacji gospodarki. Nie mamy zdolności produkcji amunicji strzeleckiej w wystarczającej ilości dla Wojska Polskiego, nie mamy zdolności produkcji amunicji specjalistycznej, czyli nie wiem, rakiet przeciwlotniczych, amunicji przeciwpancernej. Nie mamy zdolności produkcji amunicji artyleryjskiej w odpowiedniej ilości na czas wojny. I to było widać już w dwa tysiące piętnastym roku. To wtedy e, rozmawiałem z wieloma osobami z Warszawy, które sobie zdawały z tego sprawę w dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku i nic z tym nie zrobiono. Wielkim tutaj takim problemem była obrona przeciwpancerna, czy to bezpośrednia dla piechoty, co teraz zaadresowano, <laughs> zamawiając u Szwedów broń, amunicję prostą na poziomie sprzed trzech, czterech pokoleń, to jest poziom upadku państwa polskiego. Nadal nie mamy własnych pepeków, to też nie jest fizyka jądrowa, to jest coś, co spokojnie moglibyśmy robić sami przez osiem lat właściwie. Ja wiem, że jakieś prace były, ale żadnych efektów nie było. Czołgi. W dwa tysiące piętnastym roku czołgi w Polsce można było robić, odtworzyć linię produkcji silników. Można było w oparciu o to, co zostało w Polsce, bo, bo, bo coś tam zostało, i w oparciu o Serbów, którzy byli do tego chętni. Czołgi mogliśmy w ciągu trzech, czterech lat mieć produkcję na poziomie batalionu, batalionu rocznie i to jest coś, co świetnie dowództwo artylerii sobie w Polsce, artylerzyści generalnie sobie ze świetnie tym radzą, kupują moduły, cała reszta kupuje sztuki. Powinno się to robić tak, jak robi polska artyleria, tak jak to robią Rosjanie. I wtedy, jeśli byśmy mieli przez, przez powiedzmy od tego osiemnastego roku byśmy batalion czołgów kupowali w zaokrągleniu w dół, powiedzmy do tego wielkości batalionu z lat dziewięćdziesiątych do czterdziestu sztuk, to mamy dziewiętnasty rok, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, to jest cztery razy czterdzieści, sto sześćdziesiąt dodatkowych czołgów z troszeczkę lepszym pancerzem reaktywnym, z troszeczkę lepszą armatą ze Słowacji. To wszystko było do zrobienia, sto sześćdziesiąt czołgów, teraz można by rozwijać zdolności, je podwajać, a tak mamy, nie wiem, kroplówki nie zadziałały, nie wiem, czy tam elektroszokiem można jeszcze w Gliwicach coś zrobić. Nie wydaje mi się.
U F O, czyli U trzy O, ustawa o obronie ojczyzny. To jest coś, o czym mówiliśmy publicznie, mówiliśmy w Sejmie, mówiliśmy na Komisji Obrony Narodowej, mówiliśmy na Podkomisji Obrony Narodowej związanej z właśnie z wprowadzaniem tej ustawy. Mówiliśmy o tym na Parlamentarnym Zespole do Spraw Kultury Broni, czy coś takiego, tam byliśmy zaproszeni, ja jako przedstawiciel fundacji przez konfederatów, którzy potem niestety nie mieli odwagi w swojej masie zawetować, znaczy zawetować, głosować przeciwko tej ustawie, bo się bali, bali się słupków sondażowych. No, K O, P O czy tam PiS, no to <laughs> wiadomo było, że, że może dlatego tak kopię konfederatów, bo, bo miałem większe oczekiwania niż w stosunku do reszty w tej kwestii. Oni, w sensie parlament, no, zdawali sobie z tego sprawę, tak samo prawnicy ministerstwa, że ta ustawa jest sprzeczna z konstytucją, wadliwa, pełna dziur. To pan wyśle na maila czy gdzieś te uwagi. Tak mi tam odpowiedział jeden major w stanie spoczynku bodajże, jeśli dobrze pamiętam, szefa komisji. Tworzenie dowództw kosztem starych, wielkich jednostek wojskowych, znowu mówiąc średnim staropolskim, by tworzyć nowe struktury. I tutaj i to dotyczy zarówno tworzenia Wojsk Obrony Terytorialnej, i dowództwa brygad, i dowództw, dowództwa wyższego rzędu, dowództwa rodzaju sił zbrojnych, tworzenie czwartej dywizji, piątej dywizji, szóstej dywizji, szóstej to właściwie nie, nie zdążyli oprócz nazwy. To jest, nie wiem, czy Państwo pamiętają, ostatnia, poprzednia kadencja P O, czyli ta do dwa tysiące piętnastego czternastego roku. Tam mistrzowie mówili, że z czym jest w Polsce problem? Że mamy za dużo wodzów, za mało Indian. Przez osiem lat rządził PiS, stworzył dowództwo całego rodzaju sił zbrojnych i stworzył trzy dowództwa nowe dywizji. Nie wzmocniło to ilości Indian w relacji do dowodzów, wręcz przeciwnie, mamy bardzo dużo w trybie wręcz wojennym wyszkolonych teraz oficerów po trzymiesięcznych kursach jakichś absurdalnych. Ja rozumiem, że są olbrzymie braki, ale w czasie pokoju tworzy-, szkoliliśmy żołnierzy tak jak w największym kryzysie wojny, tak? Nie ma turlać choć szczera, zrobi z ciebie oficera. To samo z dobrowolną zasadniczą służbą wojskową. Po miesiącu ludzie mają przydziały. To jest to, co robi Ukraina teraz niestety, znaczy po dwóch, trzech tygodniach wyszyła ludzi, którzy często nie umieją strzelać z K B K.
Na front. To jest przeciwieństwo tego, co robi nasz potencjalny przeciwnik. dziewięć miesięcy zasadniczej, zasadniczej służby wojskowej plus trzy miesiące adaptacji do warunków wojny czy specjalnej operacji, jak oni tam to teraz zwą, chyba już wojną na Ukrainie. W związku z czym drwimy, gardzimy często Rosjanami niesłusznie. Raz, że pogarda względem przeciwnika nie przystoi. Dwa, moglibyśmy im za przeproszeniem niestety czyścić buty w wielu sprawach, na przykład wyszkolenia rekruta. W związku z czym mamy ten problem dowództw, który wydrenował stare jednostki, pozbawił ich zdolności, a jednocześnie mamy problem szkolenia rezerw oparty całkowicie na ochotniczości, na prawie do rzucenia kwitem w każdej chwili. Nie mamy zdolności zgrywania pododdziałów, czyli szkieletu plus rezerwy, która ma mięsem wypełnić dany pododdział czy jednostkę. I jest to problem, problem stały. Kolejny wielki błąd PiSu. Ja wiem, że trzeba było, że nie było wyborów według większości, a potem się okazuje, że te kraby są fajne, że te raki są fajne, że te B W P i goździki im się przydają, że te siedemdziesiątki dwójki zmodyfikowane z kamerami termowizyjnymi, że P T dziewięćdziesiąt jeden sobie całkowicie dają radę. To jest, to jest wszystko zmarnowany potencjał Wojska Polskiego. To, to są dywizje w Polsce, które zamiast czterech batalionów pancernych mają trzy. To, to są Abramsy, które według analiz otwartych, publicznie dostępnych amerykańskich nie nadają się do służby w jednej czwartej terytorium Pols- państwa polskiego przez kilka miesięcy w roku co najmniej. Znaczy przez w jednej czwartej w ogóle, a przez kilka <laughs> miesięcy w roku no więcej niż jednej czwartej. Ze względu na ciężar, tak? Amerykanie zrobili Mausy i na pustyni one jeżdżą, ale tutaj mogą mieć kłopot, czy to będzie Podlasie, czy północne Mazowsze, czy, czy Mazury i Warmia. Tam naprawdę te czołgi mogą, mogą mieć problem. W związku z czym to rozbrojenie jest olbrzymim problemem. Tak jak i kolejny problem, to już się wydaje śmieszne. osiem lat, oporządzenie, umundurowanie i obuwie dla żołnierzy. To jest problem nierozwiązany przez te osiem lat, przez rządzącą koalicję, która się szczyciła, że jednym z głównych jej priorytetów jest wzmacnianie obronności. Wisienka na torcie zupełnie pomijalna właściwie z perspektywy tych wszystkich rzeczy, o których przed chwilą mówiłem, to jest brak rozpoznania na szczeblu wielkich jednostek, czyli dywizji, mam na myśli w tej chwili dywizję. Bardzo ułomne jakiekolwiek rozpoznanie na poziomie Brygad na poziomie powyżej dywizji to też jest ułomne pomimo posiadania tych trzech pułków rozpoznawczych, ale ze względu na ich specjalizację nie, nie pełnią one roli klasycznych jednostek rozpoznania. I to jest taki, powiedzmy, szczególik, to można zerknąć na materiał, który nagraliśmy w Fundacji Ad Arma razem z panem majorem, doktorem, czy jak tam kto woli te tytuły, z panem Rawłuszko, na temat rozpoznania na szczeblu brygady w Polsce, zakładając, że ma, zachowujemy system brygadowy. Tutaj mam nadzieję, kolega będzie pamiętał gdzieś tam z jakiejś strony, może link do, do tego materiału umieści. Reasumując, bardzo mnie bawi, że już mamy komentarze w stosunku do Fundacji Ad Arma, że a gdzie byliśmy za PiSu, czemu wtedy nie krytykowaliśmy, tylko teraz się czepiamy nowej władzy, kiedy ona biedna jest. Przedtem przez osiem lat tak słuchaliśmy, że krytykujemy PiS, a nie krytykowaliśmy P O. Z drugiej strony, co w pewnym sensie było prawdą, bo fundacja po prostu powstała w dwa tysiące piętnastym roku, siłą rzeczy przed swoim zaistnieniem nie mogła nic robić, ani krytykować, ani chwalić. Także czas na krytykę P O już jest, już koalicja nokautowa K O pokazuje, że jest pełna kontynuacja, jak mówi Kosiniak-Kamysz, wszystkich błędów i wypaczeń, które były przez osiem lat PiSu. Jeżeli o czymś zapomniałem, jeżeli co, na coś trzeba zwrócić uwagę, proszę dodać w komentarzach do błędów PiSu w zakresie obronności. Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Pozdrawiam i dziękuję za nieustanne wsparcie dla naszej pracy.